Pierwsze wyniki exit poll już znamy. Jak pan skomentuje?
No, to jest tylko exit poll. Musimy poczekać na po prostu wyniki, które spłyną z komisji. One obrazują pewien trend, z którego wynika, że Koalicja Obywatelska zjadła swoich koalicjantów, bo jeśli te wyniki się potwierdzą, to oznacza, że kosztem Lewicy i kosztem Trzeciej Drogi wzmocniła się Platforma Obywatelska czy Koalicja Obywatelska. Nasze poparcie jest na poziomie, który mieliśmy dotychczas, natomiast oczywiście trzeba zwrócić uwagę na stosunkowo niską frekwencję wyborczą w całym kraju. Może z wyjątkiem Małopolski, naszego regionu, tutaj ziemi sądeckiej, to widzimy jednak, że ta frekwencja była bardzo niska. I to jest oczywiście pytanie o przyczyny tak niskiej frekwencji, więc to jest taki wstępny komentarz. Musimy oczywiście poczekać na oficjalne wyniki, które pewno będą jutro w godzinach dopołudniowych czy popołudniowych. Więc drodzy Państwo, ja chcę podkreślić, że w ciągu tych ostatnich kilku miesięcy prowadziłem bardzo intensywną kampanię w dwóch województwach. To jest 5 okręgów wyborczych, odbyłem ponad 130 spotkań, więc to była intensywna kampania. Według wszelkich prognoz nasz okręg może mieć 3 mandaty, mówię o okręgu małopolsko-świętokrzyskim, więc musimy poczekać do dnia jutrzejszego, kiedy będą już wyniki, które spłyną z komisji obwodowych. Przypomnę tylko, że w naszym okręgu małopolsko-świętokrzyskim mamy 3,5 tysiąca komisji obwodowych, z których będą spływały głosy i te głosy, ale również w kontekście wyników partii w całym kraju będą decydowały o ilości mandatów przydzielonych poszczególnym okręgom wyborczym. Także musimy poczekać. Na razie to są tylko wstępne wyniki exit poll, więc poczekajmy na te wyniki rzeczywiste. Wydaje się, że Prawo i Sprawiedliwość ma tu szansę na utrzymanie 19, może 20 mandatów do Parlamentu Europejskiego, także można powiedzieć, że nasz okręg jest w grze.
Ten exit poll pana zaskoczył w jakiś sposób? Czy można się było spodziewać mniej więcej takiego rozkładu? Chociaż mówię, to są pierwsze wybory od 10 lat, które przegrywa Prawo i Sprawiedliwość, jeżeli się to potwierdzi.
No, tak jak mówię, poczekajmy na wyniki, natomiast trzeba podkreślić, że te wydarzenia, które miały miejsce, w zasadzie obciążenie przez premiera Tuska Kosiniaka-Kamysza za nieudolną ochronę granicy, myślę, że spowodowało właśnie odpływ wyborców z trzeciej drogi i przepływ ich do Platformy Obywatelskiej czy Koalicji Obywatelskiej, więc być może te działania premiera Tuska były obliczone na to, żeby skanibalizować swoich sojuszników, czyli koalicjantów, czyli Trzecią Drogę i SLD. I rzeczywiście widzimy, że te formacje według tego exit poll mają bardzo niskie poparcie na poziomie 6% Lewica, czyli nawet może progu Lewica nie zrobić, no i na poziomie 9-10% Trzecia Droga, co oznacza, że obie te formacje zostały, można powiedzieć, skanibalizowane, czy też elektorat przeszedł do Koalicji Obywatelskiej. Ale tak jak mówię, no, to są, drodzy Państwo, wstępny exit poll.
Że po wynikach będziemy mogli powiedzieć więcej, czyli gdzieś załóżmy w godzinach jutro, w godzinach porannych będzie już więcej komisji, będą informacje o wynikach z tych komisji, będziemy mogli powiedzieć więcej. Bardzo, bardzo Państwu dziękuję.